Jak to jest z tą dyskryminacją? Czy kobiety są, czy nie są dyskryminowane? Różni ludzie, różne opinie, dlatego chciałbym dzisiaj poszukać, czy są jakieś dowody świadczące za dyskryminacją albo przeciw niej. A dzisiaj dość nietypowo, bo będę się odnosił do materiału o materiale, ponieważ kilka dni temu na kanale Kasia Gandor pojawił się materiał Liczby, które pomogą Ci zrozumieć skalę dyskryminacji kobiet i zostało tam przedstawione trochę różnych danych, które miały właśnie pokazywać, obrazować zjawisko dyskryminacji na świecie, ale też w Polsce. I do tego materiału odniósł się z kolei na kanale Szymon Mówi, Szymon, i on tam dyskutował z tymi danymi, niejako przedstawił, że tak naprawdę one fałszują obraz rzeczywistości, że ta dyskryminacja w takiej skali, jak tam jest przedstawiana, absolutnie nie występuje. I ja chciałbym się odnieść niejako do tych dwóch odcinków, ale przede wszystkim do słów, tez i teorii stawianych przez Szymona, dość mocno z perspektywy psychologicznej, z perspektywy eksperymentów psychologicznych oraz też generalnie analizy pewnych zjawisk. Jeśli jesteście ciekawi mojej opinii, jak to wygląda z tą dyskryminacją, to zostańcie ze mną. Zanim zacznę, to jeszcze tradycyjnie po więcej inspiracji, różnych przemyśleń, cytatów, informacji o moich innych zainteresowaniach zapraszam Was serdecznie na Instagram, Człowiek Absurdalny. A teraz do dyskusji. Odnosząc się do różnych danych, statystyk przytaczanych przez Kasię Gandor w jej materiale na temat dyskryminacji, odnoszących się do różnych raportów związanych z tym zjawiskiem, ja nie chcę tych danych analizować, nie chcę ich interpretować, ale muszę powiedzieć, że z mojej perspektywy, z perspektywy wiedzy psychologicznej, one mnie nie zaskakują, ponieważ znam bardzo dużo różnych chociażby eksperymentów właśnie z dziedziny psychologii, które pokazują, jak silne nadal są funkcjonujące w nas, funkcjonujące w naszym społeczeństwie i nie tylko w naszym, stereotypy dotyczące płci, dotyczące kobiet, wpływające na to, jak oceniana jest ich praca, jak oceniane są ich dokonania, co z kolei ma przełożenie na przykład na zarobki, ma przełożenie na różne ich wybory życiowe, ma przełożenie na procesy rekrutacyjne, ale też same kobiety w związku, w zderzeniu się z tymi różnymi przejawami nadal seksizmu opartego właśnie na tych szkodliwych, krzywdzących stereotypach, ma to też wpływ, jakie one podejmują różne decyzje życiowe i jak je to w naszym środowisku ogranicza. Robiłem kilka tygodni temu odcinek o stereotypach płciowych. Na miniaturce tam było takie pytanie prowokujące, dość postawione, dlaczego kobiety są postrzegane jako mniej kompetentne. I tam przytaczałem na przykład takie słynne badanie, na jego podstawie ukuto tak zwany paradygmat Goldberga z 1968 roku. I badanie polegało na tym, że ten sam artykuł badani mieli oceniać, tylko pod jednym artykułem był podpisany mężczyzna, pod drugim kobieta, czyli różnicą było tylko imię typowo męskie, typowo żeńskie i artykuł napisany przez mężczyznę był oceniany po prostu dużo wyżej, jakby bez żadnego innego powodu. Przytaczam w tamtym odcinku, serdecznie Was zapraszam też do jego obejrzenia, również dużo innych badań. W skrócie przypomnę jeszcze kilka, które mocno dotyczą dzisiejszego zagadnienia. Kobiety w tych samych sytuacjach co mężczyźni są oceniane jako mniej kompetentne, aktywne i zorientowane na działanie. Mężczyznom przypisuje się większe prawdopodobieństwo poradzenia sobie z nowymi zadaniami, z którymi wcześniej nie mieli do czynienia niż kobietom. W procesach rekrutacyjnych kobiety na bazie autoprezentacji były gorzej oceniane i rzadziej zatrudniane niż porównywalni doświadczeniem i kompetencjami mężczyźni. Mężczyznom stereotypowo przypisuje się też, że są lepszymi menadżerami niż kobiety. Można się czasem spotkać z argumentami, że stereotypy płciowe to mocne były kiedyś i na przykład badanie Goldberga pochodzi z lat 60., ale to się bardzo mocno zmieniło, już zapewne jest nieaktualne, ale jeszcze w latach 90. została przeprowadzona taka dość słynna metaanaliza różnych badań opartych o ten właśnie paradygmat Goldberga i podsumowując 63 takie badania, wyszło, że te stereotypy na przestrzeni lat niewiele się zmniejszyły, one nadal są mocno obecne. Ja też przytaczałem, chociażby w tamtym odcinku, takie badania przeprowadzone w Rumunii w roku 2008 i tam było badanie, które polegało bardzo podobnie na ocenę przez badanych CV pod kątem zdolności menedżerskich, pod kątem tego, kogo by zatrudnili oni na stanowisko menedżerskie. Oczywiście identyczne CV, jedno podpisane przez mężczyznę, drugie przez kobietę i znów nadal były te stereotypy bardzo mocne, ponieważ dużo częściej wybierano mężczyznę, dużo wyżej oceniano jego przeróżne kompetencje. Żeby nie było, nie uważam, że naszym celem powinno być stworzenie świata, w którym panuje absolutnie taka wymuszona, narzucona, sztuczna proporcja 50 do 50 w absolutnie każdym obszarze życia. Niemniej jednak, jeżeli widzimy jakieś pola do poprawy, widzimy różne obszary do działania, to zamiast szukać sobie wymówek, używać różnych intelektualnych wygibasów do tłumaczenia jawnych niesprawiedliwości, powinniśmy wziąć się do działania. Jak już to wszystko naprawimy, to wtedy będziemy się mogli zastanowić, co dalej. I mam absolutnie alergię na różne takie pseudoargumenty, że świat nigdy nie będzie w 100% uczciwy, sprawiedliwy, równy i dlatego najlepiej zaakceptujmy to wszystko jak jest i niech to tak zostanie. A teraz chciałbym wziąć na warsztat kilka argumentów Szymona, którymi stara się on podważać dane prezentowane przez Kasię Gandor i wyjaśnić, dlaczego Szymon pomimo dobrych chęci nie rozumie, czym jest dyskryminacja. Kasia w swoim materiale porusza na przykład kontrowersyjny temat, jakim jest luka płacowa, która z przytoczonych przez nią danych wynosi w Polsce 7,7% różnicy w wynagrodzeniu za wykonywanie tej samej pracy. Później w komentarzu jest sprostowanie, co Szymon słusznie zauważa, że nie chodzi tutaj o tą samą pracę, ale o różnicę w uśrednionych zarobkach wszystkich mężczyzn i wszystkich kobiet. Szymon do wątku luki płacowej na swoich kanałach odnosi się wielokrotnie. Zrobił na przykład materiał też na Szymon Mówi pod tytułem Czy kobiety zarabiają mniej? W odcinku tym, w którym komentuje materiał Kasi Gandor, też odnosi się do argumentów, które zresztą powtarza prawie zawsze przy tej okazji. Są to na przykład Kobiety pracują średnio 20 godzin mniej w miesiącu. Czy też mężczyźni częściej wybierają zawody niebezpieczne, częściej biorą nadgodziny. Dyskryminacja jest oczywiście zjawiskiem złożonym i dlatego tak często umyka jej skala. I teraz Szymon na przykład podkreśla wielokrotnie, że on jest za znoszeniem tak zwanych ograniczeń, ale jest przeciwko tak zwanemu wyrównywaniu efektów. I ja się generalnie z tym podejściem bardzo zgadzam. Myślę, że ono jest bardzo rozsądne, ale teraz spójrzmy. Jeżeli tłumaczy się to, Szymon tym tłumaczy, że luka płacowa wynika z tego, że mężczyźni pracują więcej, biorą więcej nadgodzin, wykonują częściej, wybierają częściej te niebezpieczne zawody, to teraz czy kobiety rzeczywiście mają taki wybór i mają taką możliwość? Czy one na przykład mogą, jeżeli by chciały zarabiać więcej, pracować więcej, pracować dłużej, brać te nadgodziny? Bo teraz, szczególnie w kontekście związku, w kontekście relacji, pytanie jest, kto na przykład odbierze dzieci z przedszkola, ze szkoły, zajmie się nimi, będzie budował z nimi relacje, odrobi z nimi lekcje, kto zajmie się różnymi pracami domowymi, kto ugotuje ten przysłowiowy obiad, czy rzeczywiście mężczyzna zastąpi w tych zadaniach kobietę i ona ma taką możliwość. Też nawet w tej sytuacji wybierania tej niebezpiecznej pracy, która oczywiście nie jest pewnie marzeniem ani kobiet, ani mężczyzn, chodzenie do jakiegoś ryzykownego zawodu, ale teraz czy rzeczywiście kobieta, jeżeli by doszło do takiej sytuacji, ma tą możliwość powiedzieć, ok, to ja może pójdę do tej bardziej ryzykownej, lepiej płatnej pracy niż ty, a ty na przykład w razie czego, jeżeli coś się stanie, zajmiesz się domem, zajmiesz się dziećmi? Argument o czasie pracy ma też zastosowanie, jeżeli mówimy o bardzo takich podstawowych, rozliczanych typowo godzinowo, gdzie pewne efekty są mocno powiązane z czasem zawodach. Ale teraz w bardzo wielu branżach, szczególnie tych lepiej płatnych, w pracach umysłowych, czas nie ma wcale takiego typowego przełożenia na efekty pracy, na wartość tej pracy. Jest bardzo dużo badań, które pokazują, że efektywnie w czasie tak zwanego 8-godzinnego dnia pracy spędzanego na przykład w biurze, to efektywnie pracujemy około 2-3 godzin. Wynika z tego, że tak naprawdę swoje obowiązki możemy często wykonać w dużo krótszym czasie, możemy je też oczywiście bardzo mocno w tym czasie rozkładać. Teraz kobiety, znów pokazując, jeżeli one nie mają tej możliwości na przykład siedzieć w tym biurze dużo dłużej, muszą po prostu czasami wykonywać te swoje obowiązki po prostu dużo szybciej, częściej zabierać też tą pracę ze sobą do domu i na przykład tam wykonywać jakieś różne brakujące, niedokończone sprawy, niedokończone obowiązki, co nie jest wcale tak łatwo później rozliczalne przez pracodawcę. Mężczyźni mogą na przykład sobie na to pozwolić, że posiedzą w biurze do nocy, tej przysłowiowej. Paradoks w ogóle na przykład dużych organizacji, korporacji polega też na tym, że szybkie wykonywanie swoich obowiązków wcale niekoniecznie jest dobrze widziane przez pracodawcę, bo dużo lepiej patrzy się na kogoś, kto po prostu wysiaduje i na przykład wychodzi ostatni z tego biura, co wcale nie znaczy, że on w tym samym czasie zrobił więcej czy przyniósł więcej tej wartości swojej firmie. W swoim materiale Czy kobiety zarabiają mniej? Szymon używa takiego argumentu, że nie można porównywać ze sobą w dużej skali średnich wynagrodzeń i używa przykładu programistów i nauczycieli. Zakłada, i to może być bliskie nawet rzeczywistości, że Wśród programistów mamy na przykład 90% mężczyzn i 10% kobiet, a wśród nauczycieli mamy 90% nauczycielek i tylko 10% nauczycieli, czyli osób płci męskiej. No i teraz wiadomo, że zarobki nauczycieli są zupełnie inne niż zarobki programistów. Być może jest jeden z tych obszarów, których nie ma co na siłę wyrównywać, nie trzeba dążyć do tej proporcji pełnej 50 na 50, no i jakieś te jednak zainteresowania bardziej może takie techniczne, informatyczne mężczyzn sprawiają, że oni chętnie wybierają te zawody, a kobiety jednak nastawione bardziej na przykład na relacje, na opiekę wybierają zawód nauczycielki. No i jest trochę tak, że te zarobki koniec końców weryfikuje przecież rynek, ale teraz z drugiej strony, czy nie jest trochę tak, że to, że wyżej cenimy obecnie wykonywanie zadań, zawody związane na przykład z programowaniem, a nie z opieką i z edukacją, czy nie wynika trochę z tego, jaka była na przykład dostępność osób do wykonywania tych danych zawodów, innych ograniczeń, jakie panowały, że na przykład kobiety nie mogły się realizować w pewnych obszarach i to bardzo wpływa na to, jak koniec końców wyglądają te wynagrodzenia. Też to jest bardzo głęboki problem, ale uważam, że generalnie to, że tak nisko cenimy, i myślę, że to jest problem, który wiele osób bardzo dobrze rozumie, to, że tak nisko cenimy kwestie związane z opieką, z wychowaniem, z nauką, w których uważam, że odpowiedzialność akurat jest ogromna i dotyka niesamowicie ważnych obszarów naszego życia. Nie mówię, że programowanie ich nie dotyka, ale jednak można tutaj dyskutować, czy ta dysproporcja finansowa akurat w tych obszarach powinna być tak duża. Należy też sobie zadać pytanie, jaki udział w tej luce płacowej mają te mimo wszystko niżej płatne zawody, mają też te nawet zawody niebezpieczne, jaki one rzeczywiście mają procent, udział w całym rynku pracy, we wszystkich wypłacanych wynagrodzeniach. I teraz bardzo wiele raportów, prawie każdy zwraca uwagę na to, że im wyższe stanowisko, tym wyższa jest ta różnica, ta luka, ta dysproporcja płacowa. I Kasia podaje tutaj taką bardzo istotną, ciekawą statystykę, że w zarządach, czyli na tych najwyżej płatnych stanowiskach, a mówimy tutaj o kilkudziesięciu, kilkuset tysiącach złotych miesięcznie wypłacanych członkom zarządów, to kobiety stanowią tylko 20%, czyli 80% tych najlepiej płatnych posad obejmują nadal mężczyźni. Teraz Szymon pokazuje na przykład mapkę, która ma pokazywać, że te dysproporcje płacowe są, ale one nie wynikają z żadnego rodzaju dyskryminacji, bo na przykład we wschodnich województwach mamy nawet tą dysproporcję na rzecz kobiet, ale ta mapka też się bardzo mocno pokrywa, ja bym powiedział, z centrami biznesowymi w Polsce, bo tam, gdzie duże firmy, duże korporacje mają swoje siedziby, gdzie są duże zarządy, gdzie są naprawdę duże wypłaty, to są centra zlokalizowane właśnie w największych miastach, takich jak Warszawa, Kraków, Wrocław, Poznań, Szczecin. Tam na wschodzie tych miast jest zdecydowanie, tych ośrodków biznesowych jest zdecydowanie mniej. Szymon w materiale Czy kobiety zarabiają mniej przedstawia też, jak zresztą wygląda rzeczywistość, że karalne jest, jeżeli ktoś Chce płacić komuś za wykonywanie tej samej pracy na tym samym stanowisku mniej z powodu tego, że na przykład jest innej płci, czyli kobieta miałaby mniej zarabiać, będąc na tym samym stanowisku, wykonując te same obowiązki co mężczyzna, i niech taka osoba zadzwoni na policję, jeżeli ma do czynienia z taką sytuacją. Oczywiście w takich sytuacjach nie dzwoni się po pierwsze na policję, to się załatwia drogą sądowną. Po drugie, to są strasznie ciężkie do udowodnienia sytuacje, że zarabia się mniej, wykonując dokładnie tą samą pracę, bo na stanowiskach menedżerskich, na stanowiskach na przykład w zarządach, bardzo ciężko jest powiedzieć, że coś jest tą samą pracą. To po pierwsze. Po drugie, w internecie jest bardzo dużo teoretyków, a ja akurat w praktyce pracowałem na dość wysokim stanowisku w dużej międzynarodowej korporacji. Przez prawie 10 lat pracowałem też z prawie kilkudziesięcioma bardzo dużymi organizacjami jako konsultant. I wiem o tym i warto na to na przykład zwrócić uwagę, że w zdecydowanej większości takich organizacji zarobki są niejawne, więc też jak je porównać? One są ustalane indywidualnie, do tego dochodzą też przeróżne uznaniowe bonusy od menadżerów w bardzo wielu sytuacjach, więc ta sytuacja jest praktycznie nieweryfikowalna od strony na przykład prawnej, od strony zaskarżenia takiej sytuacji. Ale też używa się czasami argumentu, Szymon zresztą zwraca na to uwagę, że kobiety generalnie niżej negocjują, mniej negocjują, są bardziej ugodowe i między innymi dlatego nie wynegocjowały sobie wyższych zarobków, nie potrafią ich wyegzekwować i między innymi dlatego mogą po prostu koniec końców zarabiać mniej. I z jednej strony może być coś w tym, że statystyczna kobieta ma bardziej ugodowe nastawienie. Inna sprawa, czy powinniśmy podtrzymywać tą zasadę takiej niejawności i tego, że tak naprawdę zarobki odzwierciedlone są tym, jakim kto jest negocjatorem, a nie jak dobrze rzeczywiście wykonuje, jak jakościowo wykonuje swoją pracę, jaką wartość wnosi do tej organizacji. Ale też zauważmy, czy kobiety mogą tak negocjować jak mężczyźni, jeżeli na porównywalnych stanowiskach zarabiają mniej, jeżeli inne kobiety chętne na ich stanowiska zarabiają mniej, jeżeli przez przytaczane stereotypy, które podawałem, generalnie chętnie zatrudniani są mężczyźni, to teraz czy kobieta może sobie zażyczyć takich samych pieniędzy, czy nie musi trochę nadrabiać i walczyć o tą pracę tym, że jest skłonna wykonywać ją za mniejsze wynagrodzenie. Kolejne pole potencjalnej dyskryminacji poruszane w obu materiałach to tak zwane prace domowe. Tutaj Kasia Gandor przytacza, że na całym świecie kobiety powyżej 15 roku życia wykonują prace domowe o wartości rocznej 11 bilionów dolarów. W Polsce na przykład średnio mężczyźni każdego dnia wykonują prace domowe krócej od kobiet przez 1 godzinę i 45 minut i w ciągu miesiąca wartość tych prac domowych, taka oddana wartość rynkowa, to średnio 2100 zł na jedną kobietę. Szymon nie widzi w tym jednak żadnej dyskryminacji i na swoim kanale pyta na przykład: Czy byłoby lepiej, gdyby w jednym gospodarstwie domowym obie osoby spędzały dokładnie tyle samo czasu na pracę zawodową i dokładnie tyle samo czasu na pracę w domu? Dlaczego? Dlaczego pewna forma specjalizacji jest czymś niepożądanym? Oczywiście w tym, że ludzie jakoś się muszą dzielić, nie ma tak naprawdę nic złego, ale Szymon trochę nie zauważa w tym wątku, że sobie odpowiada chociażby na poprzednie wątpliwości, bo teraz zwróćmy uwagę na podstawową różnicę między na przykład braniem nadgodzin czy pracowaniem dłużej, a tą pracą domową. Za nadgodziny, za pracę dłużej dostaje się pieniądze, a za pracę domową tych pieniędzy się nie dostaje. I teraz nawet jeżeli jakaś rodzina, jakaś para ma ten wspólny budżet, to jednak pieniądze do niego są wtedy w większych wartościach wlewane przez mężczyznę, co już powoduje pewnego rodzaju dysproporcje chociażby w możliwościach finansowych takiej pary. Szymon zauważa też, że czasami wręcz krytykuje się, piętnuje się kobiety, które zamiast kariery zawodowej wybierają taką ścieżkę, że będą zajmować się niejako domem, będą wykonywać obowiązki domowe, zajmować się dziećmi i tak dalej. I oczywiście piętnowanie tego typu wyborów, każdy ma do nich prawo, nie jest niczym dobrym. No niemniej jednak zwracanie uwagi na takie kwestie jak to, że tego typu praca no nie przynosi jednak pieniędzy, nie ma tutaj możliwości rozwoju zawodowego, nie ma za bardzo możliwości rozwoju osobistego przy okazji tego typu pracy. Nie należy się żadna emerytura za tego typu obowiązki. Jest co prawda coś takiego jak emerytura matczyna, ale to jest powyżej urodzenia czwórki dzieci, mniej więcej tak to funkcjonuje, więc nie obejmuje bardzo wielu przypadków. No i jednak jest to rodzaj wpadania w taką zależność od drugiej osoby i o ile na przykład wspólny budżet, do którego wlewa na przykład tylko jedna osoba, tylko mężczyzna zarabiający, on może nieźle funkcjonować, dopóki na przykład w związku wszystko dobrze funkcjonuje, ale kiedy tylko pojawiają się jakieś problemy, nie daj Boże dochodzi do jakiegoś rodzaju rozstania, no to sytuacja oczywiście tam sądownie jest rozstrzygana, ale robi się bardzo, bardzo problematyczna, szczególnie dla kobiety, która później zostaje sama z tym wszystkim. I ostatni wątek w tym temacie, Szymon zwraca uwagę, że istnieją inne wartości, nie tylko finansowe, które otrzymuje się na przykład za swoje zaangażowanie w wychowanie dzieci czy w pracę na rzecz domu. I to jest oczywiście prawdą, ale koniec końców później, jeżeli się myśli, chce się zrobić coś dla siebie, czy nawet dla tych dzieci, chce się im kupić podręczniki, ubrania, wysłać je na wakacje, to niestety nie zrobi się tego za te wartości pozafinansowe. Tutaj te pieniądze koniec końców też są niezbędne. Szymon w swoim materiale odnosi się też na przykład do kwestii polityki, w którym na bazie przytaczanych statystyk Kasia Gandor też zauważa spore dysproporcje. I teraz Szymon pyta się, czy to na pewno wynika z jakiegoś rodzaju dyskryminacji i czy w ogóle tak istotne jest, żeby kobiety były reprezentowane przez inne kobiety koniecznie, czy nie wystarczy, żeby mieć z kimś wspólnotę poglądów, żeby akceptować czyjś program, ale myślę, że nawet ostatnie wydarzenia ostatnich dni, ostatnich miesięcy bardzo mocno pokazały, jak często brakuje różnym politykom, decydentom tej kobiecej perspektywy w sprawach kobiecych. Patrzą na świat mimo wszystko bardzo mocno przez ten męski pryzmat. Ale dla mnie chociażby z psychologicznej perspektywy jest jeszcze jedna kluczowa kwestia. Zauważmy, że dzieci uczą się przede wszystkim przez przykład, przez swoją obserwację tego, jak świat funkcjonuje. Ja sam jestem ojcem małej dziewczynki. Szymon, z tego co wiem, też ma malutką córeczkę. I teraz nasze córki My im możemy mówić, że świat jest równy, że mężczyźni i kobiety są równe, że wszyscy mają równe szanse i tak dalej, i tak dalej, ale one obserwując świat, one i bardzo wiele innych kobiet, małych, małych dziewczynek, obserwując świat, widząc, że wszędzie tam, gdzie jest władza, wszędzie tam, gdzie są rzeczy ważne, gdzie są duże pieniądze, dominują mężczyźni. Najwięcej jest ich w polityce, najwięcej jest ich w telewizji, dominują w filmach, dominują w biznesie. Teraz jak zaszczepić w tego typu małych dzieciach wiarę, jak walczyć z tymi stereotypami, żeby one naprawdę wierzyły, że mają takie same szanse jak mężczyźni, że również mogą mieć wysokie ambicje, że również mogą osiągnąć to, co im się zamarzy, mogą się w taki sam sposób realizować jak płeć męska. Dlatego z mojej strony wielkie dzięki dla Kasi Gandor, że przygotowała ten odcinek, że przytoczyła te różne dane, które obrazują skalę problemu, które zmuszają chociażby do zastanowienia się, do dyskusji nad tym jakże ważnym problemem. A do Ciebie, Szymon, pozwól, że zwrócę się bezpośrednio, bo się poznaliśmy osobiście. Nagrałeś kiedyś taki bardzo fajny odcinek Ludzie obrażeni na fakty, więc słuchaj, w tym temacie myślę też nie ma co się obrażać na fakty, tylko warto się zastanowić, jak głębokie i złożone jest to zjawisko. Z mojej strony tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy wysłuchali mnie aż dotąd. Jestem ciekaw Waszych opinii, Waszych komentarzy, Waszego odbioru chociażby tamtych dwóch materiałów i może jeszcze w kontekście tego trzeciego, innych pól i wątków, których być może ja tutaj nie zauważyłem. Jestem bardzo ciekaw tych opinii. Zapraszam też na Instagram jeszcze raz. Człowiek Absurdalny po więcej inspiracji. Zostawcie subskrypcję, jeśli chcecie tutaj wracać i widzimy się już niedługo. Cześć!